Na spotkaniu sprawozdawczym Rady Osiedla Zaspa Młyniec. Jest to już nasze trzecie spotkanie sprawozdawcze. Rada Osiedla co roku jest zobowiązana przed mieszkańcami, przed swoimi wyborcami zdać relacje ze swoich działań w ubiegłym roku. Jest to również ostatnie spotkanie Rady Osiedla Zaspa Młyniec w tej kadencji, ponieważ w 2014 roku na przełomie października i listopada kadencja Rady Osiedla zakończy się i prawdopodobnie nowa Rada zostanie wybrana na początku 2015 roku. Chciałbym przywitać serdecznie wszystkich Państwa. Chciałbym powitać Stowarzyszenie Gdańskiej Zaspy z prezesem Stanisławem Juraszem na czele i chcę również przywitać panią kierownik biblioteki. Jest nam bardzo miło. Cieszymy się, że Państwo są razem z nami. Radę Osiedla w dniu dzisiejszym reprezentują radni Ewa Dyk-Majewska, można się pokazać, pani Wanda Bułakowska, pan Andrzej Kotłowski, pan Andrzej Schmidt, przepraszam, i pan Zbigniew Chudzicki. Jest z nami również zarząd osiedla w składzie Paweł Wachułka i Kamil Sośniak. Ja nazywam się Łukasz Wejm, jestem przewodniczącym Rady i razem z Kamilem Sośniakiem poprowadzę dzisiejsze spotkanie. Na początek plan spotkania podzielimy je na cztery części. Pierwszą z nich poświęcimy sprawozdaniu z działalności Rady w ubiegłym roku. W drugiej części przedstawimy Państwu projekt rozdysponowania środków Rady Osiedla na rok bieżący. Trzeci punkt, bardzo istotny w dniu dzisiejszym, zostanie poświęcony budżetowi obywatelskiemu, który od poniedziałku jest na terenie miasta Gdańska głosowany. Przekażemy Państwu informacje dotyczące projektów na Zaspie Młyńcu. Natomiast część czwartą poświęcimy na Państwa pytania. Szanowni Państwo, Rada Osiedla w 2013 roku w liczbach. Odbyliśmy 9 sesji. Rada nie funkcjonowała jedynie w okresach wakacyjnych, w czerwcu, w lipcu i sierpniu. Tak jak większość organów administracyjnych mieliśmy przerwę wakacyjną. W trakcie tych sesji podjęliśmy 6 uchwał. 5 z nich dotyczyło rozdysponowania środków, natomiast jedna została podjęta w sprawie konsultacji statutów, nowych statutów rad osiedli na przyszłą kadencję.
Do Urzędu Miasta skierowaliśmy 10 wniosków o sfinansowanie naszych inicjatyw, naszych projektów. Wystosowaliśmy również 41 pism do przenajróżniejszych instytucji, wydziałów Urzędu Miasta, organów administracji publicznej. Otrzymaliśmy 34 odpowiedzi i w tym również zawieramy zapytania, które były skierowane do Rady Osiedla. Odbywamy co tydzień dyżury. Tych dyżurów w 2013 roku było 41 i w trakcie tych dyżurów przyjęliśmy 15 interesantów. Każda ze spraw wniesionych przez Państwa, przez mieszkańców została przez nas rozpatrzona i podejmowaliśmy interwencje w tych sprawach. Drodzy Państwo, środki, które Rada Osiedla miała do dyspozycji w 2013 roku, wynosiły 56 764 zł i przeznaczyliśmy je na następujących 10 inicjatyw. Pierwsza z nich to siłownia zewnętrzna. To była kontynuacja projektu z 2012 roku na terenie szkoły Zespołu Kształcenia Podstawowego i Gimnazjalnego na tak zwanej Saharze. Już w 2012 roku postawiliśmy 4 przyrządy siłowni zewnętrznych, natomiast w zeszłym roku w lipcu w tamtym miejscu dostawiliśmy kolejne 3 przyrządy i koszt tej inwestycji wyniósł 7000 zł. Drugi z naszych projektów, również będący kontynuacją działalności z 2012 roku, to remont chodników. W ubiegłym roku wyremontowaliśmy chodnik wzdłuż bloku przy ulicy Pilotów 20 oraz przy Skarżyńskiego 4. Wybraliśmy te miejsca ze względu na dostępność środków. 20 572 zł pozwoliły dokładnie na realizację remontu chodników dokładnie w tych dwóch miejscach. W czerwcu ubiegłego roku na wspomnianej już przeze mnie Saharze odbył się festyn rodzinny w ramach biegowego Grand Prix Dzielnic. Grand Prix biegowe Zaspy Młyńca było drugą edycją spośród 8, które odbyły się na terenie całego miasta Gdańska. Była to inicjatywa podjęta przez Klub Lekkoatletyczny Lechii Gdańsk, a także przez Rady Dzielnic i Osiedli z 8 części Gdańska. I tak jak mówię, u nas odbyła się druga edycja, miała ona miejsce w czerwcu 2013 roku.
Na przełomie października i listopada odbyły się 4 spektakle teatralne, które zostały sfinansowane również z naszych środków. Jeden z takich spektakli, również sfinansowanych przez Radę Osiedla, odbył się z okazji Dnia Dziecka 3 czerwca, a także finansowaliśmy warsztaty artystyczne dla mieszkańców. Wszystkie te wymienione przeze mnie inicjatywy artystyczne organizowaliśmy wspólnie z naszym klubem Plama. I na ten cel zostały przekazane 2000 zł z naszego budżetu. Tradycyjnie już w grudniu organizujemy wraz z Zespołem Kształcenia Podstawowego i Gimnazjalnego nr 13 Mikołajkowy Turniej Piłki Nożnej, w którym biorą udział już nie tylko dzieci z naszej szkoły, ale również z innych części Gdańska. Zapraszamy zaprzyjaźnione reprezentacje innych szkół. I w tym roku również odbył się taki turniej, była to już jego trzecia edycja. Miało on miejsce 14 grudnia. Całość została sfinansowana, organizacja tego turnieju została w całości sfinansowana z pieniędzy Rady Osiedla i koszt tej organizacji wyniósł 4200 zł. Bardzo ciekawą inicjatywą, która została nam zaproponowana przez uczniów szkoły, w której się znajdujemy, są to stojaki rowerowe. W zeszłym roku ustawione zostały 4 stojaki rowerowe przed 15. Liceum Ogólnokształcącym oraz 4 stojaki przed przedszkolem numer 86 przy ulicy Dywizjonu 303. Koszt tych stojaków wyniósł 1200 zł i co ciekawe, jest to bardzo, są te stojaki bardzo przez mieszkańców chwalone, nawet w tym sezonie jesienno-zimowym są one używane i jest to przykład na bardzo trafną inwestycję na naszym osiedlu. W zeszłym roku sfinansowaliśmy również projekt architektoniczno-budowlany kompleksu sportowego, który w najbliższej przyszłości miałby powstać na terenie Sahary pomiędzy 15. Liceum a Zespołem Kształcenia Podstawowego Gimnazjalnego nr 13. Powstanie takiego projektu, który kosztował niecałe 10 tysięcy złotych, był jednym z warunków podjęcia przez władze miasta działań mających na celu zbudowanie takiego boiska na naszym osiedlu. Jak wiemy, Zaspa Młyniec jest właściwie już ostatnią dzielnicą na terenie Gdańska, na której nie mamy boiska ze sztuczną nawierzchnią, na którym młodzież mogłaby swoje sportowe pasje realizować. Natomiast o samym boisku, o próbach jego powstania opowiemy Państwu w dalszej części naszego spotkania.
Jak co roku Rada Osiedla finansuje również wyprawki szkolne dla uczniów z najbardziej potrzebujących rodzin, dla uczniów szkoły numer 13. I na ten cel przekazujemy jak co roku 6000 zł, a wyprawki są przyznawane dzieciom 6. Wyprawki szkolne tam pod ósmym punktem na górze. I wyprawki te przyznawane są dzieciom na początku roku szkolnego. Co warto dodać, współpracujemy przy tym projekcie wyprawek szkolnych, współpracujemy również ze Stowarzyszeniem Gdańskiej Zaspy, które jest organizacją charytatywną działającą na terenie naszego osiedla. Sfinansowaliśmy również nagrody w konkursie z okazji 30-lecia naszej osiedlowej biblioteki. Na ten cel w czerwcu zeszłego roku przekazaliśmy 600 zł oraz sfinansowaliśmy stronę internetową, kwota około 366 zł. Chciałbym również przedstawić Państwu kilka projektów, które udało nam się zrobić w 2013 roku, jednakże nie z naszych funduszy. Pieniądze na te cele zostały przekazane z budżetu miasta, natomiast Rada Osiedla no, może się pochwalić tym, że te pieniądze, za tymi pieniędzmi lobbowała i te inicjatywy udało się przeprowadzić głównie dzięki naszemu uporowi, naszemu zaangażowaniu. I jest to przede wszystkim oświetlenie przejść dla pieszych przy Alei Jana Pawła II oraz instalacja progów zwalniających na wyżej wymienionych przejściach. Jak wiemy, te miejsca bardzo często były, w tych miejscach bardzo często dochodziło do wypadków, do potrąceń. Dzięki instalacji zarówno lamp, jak i tych progów zwalniających tych wypadków jest z pewnością znacznie mniej. Jeżeli chodzi o Aleję Jana Pawła II, udało nam się również doprowadzić do wyremontowania fragmentu jezdni pomiędzy nowo wybudowaną drogą rowerową a ulicą. No, było to duże niedopatrzenie ze strony budowlańców, gdyż ten mały fragment nie został uwzględniony w projekcie i gdyby nie interwencja Rady Osiedla, to wyglądałoby to tak jak na tym zdjęciu, natomiast w obecnym momencie mamy już tam wylany asfalt i wszystko to składa się już w spójną całość.
I również remont boisk przy Zespole Kształcenia Podstawowego i Gimnazjalnego nr 13, właściwie ich modernizacja, pokrycie starych boisk warstwą poliuretanu oraz instalacja nowych bramek, nowych słupków, nowych koszy. To również jest zasługa Rady Osiedla wraz z dyrekcją wspomnianej wcześniej szkoły. Środki dostępne na 2014 rok dla Rady Osiedla są już nieco mniejsze niż te w ubiegłym roku, ze względu na to, że mieszkańców z Zaspy Młyńca po prostu odpływa, a środki na każdy rok są przeliczane właśnie na podstawie liczby mieszkańców. Państwa ubywa, my przez to mamy mniej pieniędzy. Ale w tym roku mamy do dyspozycji kwotę 54 856 zł i przedwczoraj na poniedziałkowej sesji Rady Osiedla podjęliśmy decyzję o rozdysponowaniu w całości tej kwoty na następujące inicjatywy. Zagospodarowanie terenu rekreacyjnego przy 15. Liceum Ogólnokształcącym za szkołą. Chcemy w tamtym miejscu za kwotę 20 tysięcy złotych doprowadzić do uporządkowania terenu, do powstania kącika rekreacyjnego. Zainstalujemy tam nowe przyrządy siłowni zewnętrznej, ławeczki, stoły do ping-ponga, stoły do szachów. Stworzymy z tego miejsca taki osiedlowy, ogólnodostępny kącik, zielony kącik rekreacyjny, z którego każdy z Państwa będzie mógł korzystać. Zabezpieczyliśmy również w naszym budżecie kwotę 10 856 zł na remont chodników. Za tą kwotę no jest ona o połowę mniejsza niż w zeszłym roku. W późniejszej części spotkania jeszcze wytłumaczę dlaczego, ale za tą kwotę również kilka chodników uda się na naszym osiedlu wyremontować. W roku 2014 obchodzimy 40-lecie istnienia naszego osiedla, dlatego Rada postanowiła sfinansować kilka inicjatyw i z okazji 40-lecia Zaspy Młyńca odbędzie się turniej szóstek piłkarskich, na to Rada przeznacza 1000 zł. Festyn rodzinny połączony z biegowym Grand Prix Dzielnic Gdańska, czyli powtórka z zeszłego roku. Na to chcemy przekazać kwotę 5,5 tysiąca złotych, a także widoczny pod punktem 8 na slajdzie turniej piłki ręcznej, na to również przekazujemy 1000 złotych. I tak samo jak w latach ubiegłych zorganizujemy w tym roku turniej piłki nożnej mikołajkowy, odbędzie się na początku grudnia, będzie to jego czwarta edycja, na to przekazujemy kwotę 4000 złotych.
Podobnie jak w latach ubiegłych przeznaczymy 6 tysięcy złotych na wyprawki szkolne. Sfinansujemy również spektakle edukacyjne oraz warsztaty artystyczne przy współpracy z klubem Plama za 2,5 tysiąca złotych. Wspomniane przeze mnie wcześniej stojaki rowerowe, na to przeznaczymy już 2000 złotych, ponieważ zapotrzebowanie na nie jest naprawdę duże, zwłaszcza przy liceum. Rozmawialiśmy z uczniami, z dyrekcją tej szkoły, te stojaki naprawdę są przy tej szkole potrzebne, dlatego przeznaczamy na to większą kwotę niż w roku ubiegłym. A także finansujemy projekt, którego autorką jest obecna tutaj pani kierownik biblioteki. Projekt Zaspiańscy Seniorzy w Internecie. Za kwotę 2000 zł zorganizowane zostaną warsztaty komputerowe dla seniorów z Zaspy Młyńca.